Od trzynastu lat jestem w Angoli. Pełnię misję i posługę w ubogiej rybackiej dzielnicy Luandy. Nazywa się ta dzielnica Kakłako. Pełnię tutaj we wspólnocie funkcję starszej siostry, mamy dla naszych sióstr angolanek, które przejmują sztafetę w pracach wychowawczych, w szkołach, w centrach zawodowych, w pracy duszpasterskiej. Jestem ekonomką. Moje poletko pracy to utrzymanie w dobrym stanie domu, szkoły, zapewnienie wody, światła, zarządzanie dochodami i wydatkami, opieka nad personelem, wypłaty miesięczne pensji dla personelu szkolnego i domu. Staram się również o nowe fundusze, gdy już y, nam brakuje na kontynuowanie tej misji. A ponieważ moje przygotowanie w służbie zdrowia nie wygasło, ponieważ jestem pielęgniarką, dalej zajmuję się chorymi i potrzebującymi, którzy pukają do naszych bram. Misja dla mnie to powołanie. Każdy z nas powinien je odczytać. Pan Bóg każdemu je daje już w dniu Chrztu Świętego. A dla mnie osobiście to jest pełnienie funkcji, może nie funkcji, bycie dobrym Samarytaninem, tam gdziekolwiek jestem. Darzenie ludzi potrzebujących współczuciem, radą i troską. A druga strona tej mojej misji to bycie Samarytanką, która nieustannie poszukuje wody życia, tryskającej z codziennego kontaktu ze Słowem Bożym, z Eucharystii, w sakramentach pokuty i pojednania oraz wzajemnego przebaczenia. W tej ubogiej dzielnicy nasza misja to jak oaza. Mamy dużą szkołę, tysiąc pięćset uczniów. Nauka formalna, ale mamy również kursy i zajęcia nieformalne, kursy alfabetyzacji. Do szkoły przychodzi tysiąc pięćset dzieci i młodzieży. W soboty zaangażowane jesteśmy w nauczanie katechizmu i nasza szkoła zamienia się w salki katechetyczne. Przygotowujemy dzieci do życia chrześcijańskiego, do otrzymania sakramentów. Często organizujemy środki do życia dla tych, którzy znajdują się w ciężkiej sytuacji, w ciężkiej sytuacji ekonomicznej. Idź i ty czyń podobnie. Kiedyś przyniesiono dziecko jednoroczne z wielką anemią. To było na początku naszej pracy misyjnej, gdzie jeszcze wszystko w zakresie można było robić samemu, badania laboratoryjne. Widać było, że dziecko jest bardzo anemiczne i nawet nie można było już znaleźć żyły.
Żeby mu podać kroplówkę czy krew. Przyszłam na oddział i zaraz mi pokazano to dziecko. No rzeczywiście nie było znaku życia. Po krótkiej modlitwie poprosiłam Pana o pomoc i chyba cudem znalazłam żyłę. Podłączyłyśmy się, zaofiarowałam własną krew, bo mam grupę zero i po dwóch godzinach dziecko z uśmiechem otworzyło oczy. Korzystam z okazji, aby podziękować darczyńcom z Polski za zainteresowanie misjami i misjonarzami. Za to, że nie przechodzicie obojętnie obok naszych spraw i kłopotów oraz wołań o pomoc. Wspieracie nas modlitwą i materialnie.